Aby złożyć deklarację VAT-26, wchodzimy na e-Urząd Skarbowy. Logujemy się za pomocą jednej z dostępnych metod logowania, w naszym przypadku to profil zaufany. Po przejściu do e-Urzędu Skarbowego wybieramy po lewej stronie kartę Deklaracje, a następnie Złóż deklarację. Najłatwiej będzie wyszukać taką deklarację, wpisujemy więc VAT-26 i wybieramy tę opcję. Formularz składamy za siebie, wówczas pokażą się nasze dane i przechodzimy dalej. Określamy datę złożenia deklaracji, co do zasady będzie to faktyczny dzień wysłania dokumentu oraz wybieramy nasz właściwy urząd skarbowy. Zaznaczamy pole Złożenie informacji. Przechodzimy do następnego kroku, gdzie ponownie zobaczymy nasze dane. Opcjonalnie możemy podać numer telefonu do kontaktu. Przechodzimy dalej. Teraz należy uzupełnić dane pojazdu. Klikamy przycisk Dodaj. Podajemy markę, model, numer rejestracyjny oraz rok produkcji. Poniżej musimy określić datę nabycia pojazdu, natomiast data pierwszego wydatku będzie to na przykład data faktury za opłatę wstępną przy leasingu. Klikamy Zapisz i przechodzimy do następnego kroku, gdzie musimy potwierdzić zgodność danych ze stanem rzeczywistym. Przechodzimy dalej, gdzie możemy jeszcze raz sprawdzić wypełniony formularz, zaakceptować go i wysłać do urzędu. I tym sposobem już wiesz, jak wypełnić deklarację VAT-26.